Witamy w aTech. Wyobraź sobie okręt wojenny o długości dwieście pięćdziesiąt metrów, który właśnie spędził prawie dwadzieścia osiem lat poza służbą. Takie jest przeznaczenie rosyjskiego krążownika atomowego Admirał Nachimow, trzeciej jednostki klasy Kirow, projekt tysiąc sto czterdzieści cztery kropka dwa M. Po gruntownej przebudowie na skalę wyjątkową w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku powrócił on do służby, aby rozpocząć próby morskie, stając się tym samym największym okrętem wojennym na świecie, nie będącym lotniskowcem. Przyjrzyjmy się bliżej temu odrodzeniu, które jest bezpośrednią odpowiedzią na potrzeby strategicznej potęgi Rosji w obliczu rosnącej konkurencji ze strony zachodnich marynarek wojennych. Historia Nachimowa jest nierozerwalnie związana z upadkiem Związku Radzieckiego i chaosem postsowieckim lat dziewięćdziesiątych. Zwodowany w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku pod nazwą Kalinin, okręt szybko przemianowano na Admirał Nachimow i przydzielono do floty północnej. Jego wymiary, około dwieście pięćdziesiąt metrów długości i ponad dwadzieścia osiem metrów szerokości oraz napęd atomowy pozwoliły mu konkurować z grupami lotniskowców NATO. Zaprojektowany jako przeciwwaga dla amerykańskich lotniskowców, początkowo posiadał dwadzieścia pocisków P siedemset Granit, przeznaczonych specjalnie do neutralizacji ważnych celów. Jednak już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a następnie oficjalnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, po zaledwie jedenastu latach służby, okręt został wycofany do remontu i modernizacji. Upadek radzieckiego modelu przemysłowego, trudności w utrzymaniu reaktorów jądrowych i brak autonomii gospodarczej sprawiły, że to, co miało być krótkim remontem, przekształciło się w prawie trzydziestoletnią przerwę w eksploatacji. Ta długa bezczynność niemalże doprowadziła do likwidacji klasy Kirow. Pozostałe jednostki, admirał Uszakow i admirał Lazarew, zostały zezłomowane, a Piotr Weliki, czwarty krążownik, jest jedyną jednostką, która pozostała w służbie do dziś, ale Rosja planuje ją wycofać lub przetopić do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mimo to polityczna wola rosyjskiej marynarki wojennej, aby przywrócić ten symbol siły ofensywnej, nigdy nie osłabła. Cel stoczni był dwojaki. Zmodernizować statek pod względem technicznym oraz elektronicznym, dostosowując go do wymogów dwudziestego pierwszego wieku, oraz nadać mu zupełnie nowe zdolności ofensywne i defensywne, umożliwiając mu odgrywanie kluczowej roli w odstraszaniu morskim oraz projekcji siły całej Rosji na tle całego Zachodu. Czy to się udało? Sam projekt modernizacji okrętu Nachimow to prawdziwa przemysłowa saga pełna opóźnień, braków magazynowych i kolejnych decyzji budżetowych. Chociaż chęć modernizacji okrętu wyrażono już w dwa tysiące szóstym roku, to dopiero w dwa tysiące trzynastym podpisano oficjalną umowę o wartości prawie pięćdziesięciu miliardów rubli, która dała rzeczywisty początek projektowi w stoczni Sewmasz w Siewierodwińsku, specjalizującej się w okrętach oraz atomowych łodziach podwodnych. W dwa tysiące czternastym roku okręt trafił do doku w celu przeprowadzenia operacji rozładunku paliwa jądrowego, która wymagała zapewnienia wysokiego poziomu bezpieczeństwa. Wymiana fragmentów kadłuba oraz niemal wszystkich systemów elektrycznych, elektronicznych i uzbrojenia potrwa do dwa tysiące dwudziestego roku.
W ciągu tych lat prace na stoczni były przerywane częściowymi testami i kilkoma ogłoszeniami o opóźnieniu ponownego uruchomienia w dwa tysiące osiemnastym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Rzeczywisty koszt projektu przekracza czterokrotnie pierwotne szacunki, sięgając prawie dwustu miliardów rubli. Układ napędowy nadal opiera się na dwóch reaktorach K N trzy o mocy stu pięćdziesięciu megawatów każdy, połączonych z turbinami parowymi o łącznej mocy ponad stu czterdziestu tysięcy koni mechanicznych. Zapewnia to statkowi dużą autonomię i sześćdziesięciodniową wytrzymałość morską, ograniczoną jedynie zapasami i logistyką załogi, która według różnych źródeł liczy od siedmiuset dziesięciu do siedmiuset czterdziestu czterech członków. Krytyczne etapy budowy obejmują pierwsze wyjście z doku w dwa tysiące dwudziestym roku, podłączenie systemów elektrycznych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, stopniowe uruchamianie dwóch reaktorów, jednego w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, a drugiego w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prawdziwym powodem powrotu admirała Nachimowa jest jego zmodernizowana siła ognia. Pierwotnie krążownik był wyposażony w dwadzieścia przestarzałych wyrzutni P siedemset Granit, pocisków zaprojektowanych specjalnie do zwalczania okrętów i niszczenia wrogich grup lotniczych. Ten sztywny, jednofunkcyjny system został zastąpiony uniwersalnym urządzeniem modułowym. Obecnie okręt posiada dziesięć uniwersalnych pionowych wyrzutni U K S K trzy S czternaście, z których każda składa się z ośmiu komór, co daje imponującą łączną liczbę osiemdziesięciu komór strzelniczych. Oznacza to czterokrotny wzrost zdolności uderzeniowej, ale przede wszystkim rewolucję w zakresie elastyczności. Nowe komory oferują niespotykaną dotąd wszechstronność, mogąc pomieścić różnorodne uzbrojenie, w tym poddźwiękowe pociski manewrujące Kalibr do precyzyjnych uderzeń na cele lądowe, naddźwiękowe pociski Oniks do zwalczania okrętów oraz, co najważniejsze i przyciągające uwagę całego świata, hipersoniczne pociski Zircon. Zintegrowanie pocisków Zircon nadaje krążownikowi niezrównaną zdolność uderzeniową. Pocisk Zircon zdolny do lotu z prędkością Mach dziewięć i osiągnięcia celów w odległości tysiąca kilometrów jest praktycznie niemożliwy do przechwycenia przez istniejące systemy obronne, co czyni krążownik strategicznym zagrożeniem pierwszej klasy. Oprócz tej ogromnej siły ofensywnej, systemy obrony przeciwlotniczej zostały całkowicie przeprojektowane, aby stworzyć zorganizowaną ochronę warstwową. Okręt zachowuje swoje systemy obrony dalekiego zasięgu S trzysta F, ale zostały one zmodernizowane do wersji czterdzieści osiem N sześć D M o zasięgu dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Do obrony na bardzo dalekim dystansie admirał Nachimow dysponuje obecnie pociskiem przeciwlotniczym czterdzieści N sześć, który może przechwytywać cele w odległości do czterystu kilometrów, tworząc rozległą kopułę obronną. W celu zapewnienia obrony bliskiego zasięgu i końcowej obrony przed pociskami i samolotami szturmowymi, archaiczne systemy Kortik zostały zastąpione najnowszymi i najbardziej skutecznymi systemami Pantsir M, gwarantującymi końcową ochronę przed atakami nasyconymi. Jak widać, pomimo wielu lat statek nadal posiada bardzo zaawansowane systemy obronne, które mogą przydać się nawet dziś.
Modernizacja nie ograniczyła się tylko do wyrzutni rakietowych. Rola admirała Nachimowa wymaga wszechstronności operacyjnej, którą uzupełnia system wsparcia i dowodzenia. Nadal wspiera on lotnictwo pokładowe, które ma kluczowe znaczenie dla wywiadu, nadzoru i zwalczania okrętów podwodnych. Na pokładzie i w hangarze znajdują się trzy śmigłowce typu K A dwadzieścia siedem, K A dwadzieścia dziewięć lub K A trzydzieści jeden, co zwiększa jego zdolność do działania w koordynacji z siłami podwodnymi i powietrznymi, z dala od wszelkiego wsparcia z lądu. Aby sprostać tej ogromnej złożoności, całkowicie odnowiono systemy elektroniczne i systemy kontroli bojowej, zastępując starą technologię analogową zintegrowanymi systemami cyfrowymi. Nowy zintegrowany system łączy teraz nadzór radarowy, wojnę elektroniczną, nawigację i zarządzanie osiemdziesięcioma komorami uzbrojenia. Integracja ta pozwala na bardziej efektywne i zautomatyzowane sterowanie w czasie walki, skracając czas reakcji załogi i znacznie zwiększając skuteczność bojową okrętu. Jego przetrwanie w nieprzyjaznym środowisku jest również wzmocnione przez nowe systemy przeciwtorpedowe, pakiet N K i broń przeciw okrętom podwodnym O T F E T. Ponowne uruchomienie reaktorów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było najtrudniejszym etapem technicznym, po którym nastąpiły próby morskie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Liczba członków załogi niezbędnych do obsługi tego złożonego sprzętu wynosi od siedmiuset dziesięciu do siedmiuset czterdziestu czterech osób, w tym piloci, oficerowie oraz specjaliści. Admirał Nachimow ma stać się nową wizytówką rosyjskich sił morskich, zastępując swój okręt siostrzany Piotr Wielki, który w najbliższych latach ma zostać stopniowo wycofywany ze służby. Nachimow będzie stanowił przyczółek dla całej floty północnej, która może mieć ogromne znaczenie w poczynaniach militarnych Rosji. Po ponad ćwierćwieczu oczekiwań i ogromnych inwestycjach przemysłowych ten krążownik o napędzie atomowym odradza się, aby zapewnić zwiększoną i trwałą siłę militarną w nadchodzących dziesięcioleciach. Jego zmodernizowane uzbrojenie, strategiczna wszechstronność od broni przeciwokrętowej po hipersoniczną oraz nieograniczona autonomia sprawiają, że jest on nieocenionym narzędziem strategicznym w równowadze współczesnych sił morskich na świecie. Jeśli historia odrodzenia tego morskiego giganta Cię zafascynowała, nie zapomnij zasubskrybować kanału aTech i włączyć dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnej z naszych analiz dotyczących technologii wojskowych, które zmieniają świat. Do zobaczenia na aTech.